We were undiscovered, didn't care for one another.
Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie i jak mogliście zobaczyć na przebitce, śniadanie gotowe. Dzisiaj na śniadanie tortilla z jajkiem, serem, szpinakiem i pomidorami. Także dzisiaj też śniadanie bardzo proste, bardzo szybkie, ale też bardzo smaczne i można je zrobić na wiele wariantów z różnymi rzeczami, czy warzywami, serami, szynkami, rybami, czymkolwiek tylko chcecie. Także zabieram się za śniadanie. Dzisiaj na obiad jedna z moich ulubionych propozycji, ponieważ po pierwsze jest szybka i łatwa w przygotowaniu i do tego jest przepyszna. I słuchajcie, to są ziemniaki, które już gotuję tutaj, wymieszane ze skwarkami z tofu. Przepis na skwarki z tofu powinien być Wam już bardzo dobrze znany, bo często jej robię. I słuchajcie, używam do tego cebuli, tofu naturalne, drobno pokrojone, do tego sos sojowy, papryka wędzona i syrop klonowy. Wszystko smażę na patelni i później mieszam z ugotowanymi ziemniakami. Także jak widzicie, mega proste danie, ale jak dobre danie. Naprawdę przysięgam Wam, że to danie może nie wygląda, ale jest przepyszne. I do tego weźmiemy sobie ogórki w musztardzie też z mojego przepisu.
No i słuchajcie, obiad gotowy. Jak mówię, nie jest to danie, które prezentuje się jakoś ładnie, nie jest to danie instagramowe, ale jest naprawdę przepyszne i polecam Wam spróbować. Jeszcze ogóras do tego będzie, jak mówiłam. I tyle. Dajcie mi znać, jak odtworzycie właśnie to danie ziemniaki ze skwarkami, bo warto, obiecuję Wam, że warto. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszą kolację, to będzie cienko, bo to są wszystkie rzeczy, jakie mam w domu, mi zostały. Pół pomidora, kawałek dosłownie awokado, ser i bułki, więc zrobimy sobie dzisiaj na kolację grzankę. Swoją drogą uwielbiam te bułki z Lidla, są przepyszne, uwielbiam je. Także dzisiaj na kolację zrobimy sobie grzankę.
A też Wam pokażę, co Piotrek ma na kolację, żeby przypomnieć, że istnieje takie proste danie, które można zrobić dosłownie z 3-4 składników, czyli aglio olio. My zawsze czosnek, papryczki w domu mamy, makaron też i dzisiaj Piotrka kolacja to aglio olio.
A mamy pietruszkę?
Nie mamy.
Szkoda.
No tak, to obowiązkowo.
Pietruszkę jest jeszcze fajnie dodać.
Także przypominam, że jeszcze istnieje coś takiego jak aglio olio, czyli na oliwie podsmażamy czosnek z papryczką chili, wrzucamy makaron, jeszcze najlepiej całość posypać pietruszką. Smacznego!
Dzięki.
A tu możecie zobaczyć królewicza. Królewicza Jimulka. Ja jak nagrywam kotki, to wiecie, specjalnie dla mojej babci, żeby mogła popatrzeć sobie na nasze kotki, bo ona lubi, jak w filmach są kotki. Jimiś, wyślij babci buziaczka. Wyślesz? Babcia, wysyłam buziaczka. I tak się, słuchajcie, prezentują moje <laughs> biedne grzanki z resztek domowych. No ale musiałam się pozbyć wszystkiego z lodówki, więc tak wyszło, a myślę, że i tak nie jest najgorzej. Idę zajadać grzanki i bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Bajo!